Na moim grobie kurwa nie ma być zniczy, mają być butelki, łychy i te platynowe.
Nożuj go, nożuj go.
Ci kurwo zabić i dziewięćdziesiąt jeden mniej. Kurwa, ała.
Krzywdę sobie zrobił.
Grobie kurwa nie ma być zniczy, mają być butelki, łychy i te platynowe płyty. Tylko zabawa, wiem to. Hej, tylko zabawa, wiem to.
Nie mam numpada, więc nie steruję się numpadem. Ja steruję strzałkami.
Napiszę ci nazwę konta na x siedem złotych.
Oskar zero dwa dziewięćdziesiąt pięć. Jak się czujesz z tym, że już nie robię tych pompek w challenge'u, bo mnie nękasz? Nie robię już tego challenge'u. Przez ciebie nie robię tego challenge'u. Jak się z tym czujesz, powiedz mi?
To jest, to jest pojebane.
Z PogChampem grasz?
Nie no, ten niszczyciel cipki, kurwa, na pierdolonym padzie. Pady, kurwa, to jest... O, o, o. Jak się z tym czujesz, że oszukujesz, kurwa, w grze komputerowej? Jak się z tym czujesz, powiedz mi?
Jakie oszustwo, halo.
Oszustwo, kurwa.
Ej, masz, masz rank upa, Zony.
Ta?
No.
No. Ale mu zaspoilerowałeś troszkę.
A skąd wy to wiecie? Ty faktycznie legendarnym orłem jestem.
klika,
Ale kurwa, zasłużyłem, nie? Dobra, Wilku, byłeś trzeci w tabelce.
Oni sami wchodzą pod celownik.
Nożuj go, nożuj go.
Cię kurwo zabić i dziewięćdziesiąt jeden mniej. Kurwa, ała.
Krzywdę sobie zrobił.
Ale się łokcia zajebałem bombę.
Szotujcie to proszę.
Ała.
Wymachuję rękoma i tak.
Ale w biurko bombę zajebałem. Ała.
A to w psa swojego strzeliłem. Przyzwyczajenia.
Nie słyszę cię, Flapuś. Gdzie twoje odbanowanie, co? Nie słyszę cię. Dobrze, widzowie, dobrze, dobrze, widzowie. Żegnajcie.
Ja se pizzę zamówiłem dzisiaj, nie potrze- nie, nie będę gadał.
No nie mam dzisiaj cateringu, no, no to sobie zamówię pizzę, no.
Pogowski na diecie od miesiąca, za miesiąc kurwa je plus trzy kilo.
Pizza akurat jest...
Ja, ja nie rozumiem.
Ja nie rozumiem, no płacę za to.
Ale pizza jest kurwa zajebista, pizza ma dobre makro, kurwa. Co wy pierdolicie, wy jesteście rozjebani, kurwa, na dietetyce się niczym nie znacie, zamknijcie te mordy, kurwa, a nie będziecie mi pouczać, kurwa. No, zasiągnijcie trochę wiedzy, kurwa. No. Wkurwiacie już, no. Mordy zamknę, bo was dojadę, kurwa, parzęgi jebane.
Ja nie rozumiem, czemu mi bebę wyjebał.
No, kurwa, no.
Też mogę, bo ja nie mam pokeboli.
Zbustujesz mnie? Dzięki.
Jak ja teraz pracuję, to nie mogę zbierać.
Nice.
Ale to kosztuje wylewa, rzecz?
Ja codziennie ze sto pokeboli
Co? Co? Czekaj, bo tu A W P jest.
Jak stracisz jedno H P, to jesteś zwykłym farmazonem, nie?
Jaki bany hop, kurwa, jestem genialny.
Już się skończył, a w sensie C S i czemu nie gram w Valoranta? Ty się dobrze czujesz, kolego? Dobra, ktoś to musi powiedzieć. Valorant to jest gra dla jebanych zjebów. Dziękuję bardzo. Kto się z tym nie zgadza, niech spierdala. Dziękuję. Ile zarabiasz za streamki i czy da się z tego utrzymać u ciebie? Jak najbardziej. Jak najbardziej zarabiam za streamki. Jak najbardziej da się z tego utrzymać. Da się wydawać nawet miesięcznie po dziesięć tysięcy złotych na skrzynki i nawet mi nie szkoda, stary. Więc wyobraź sobie, jakie życie jest streamerskie. O Jezus, chłopie, leżę i nic nie robię. Napierdalam na hamaku, co chwilę jakieś szejki se robię. Znaczy mi robią szejki, mam normalnie catering mi dowożą. Najlepsze jest to, że oni piszą X D, nie? A nieważne. Pierdolę.
I go, I go, man, I go.
Oni kurwa grać potrafią w ogóle?
Cover me, brother.
Dołącz biegu i jazda, luz tak jak na wakacjach, to już ostatnia szansa. Co ja kurwa robię tu? Ciągle mam pod sceną tu, wreszcie życie.